Cześć, z tej strony Pan Screener. W tym odcinku generalnie chciałem pokazać ważną istotę funkcji znaczenia linii poziomych, to znaczy jakie dobierać i w ogóle, no po prostu chodzi o to, żeby nie było lipy przy robieniu map, żeby to nie wyglądało też sztucznie jakoś, dajmy na przykład jak tutaj, tylko żeby były one rozsądnie, te spliny linii poziomych dobierane. Dobrze, tutaj mam fragment zreworkowany przeze mnie. Chciałbym zaznaczyć przede wszystkim, że warto korzystać z linii poziomych z folderu mini PKS, bo mają przezroczystość i po prostu to ładnie wygląda. Tak jak tutaj nie ma obrzępolonych, w sensie obrzępolonych, no po prostu jest alfa naniesiona i lepiej to wygląda aniżeli takie prostokąty w ogóle inną teksturą. Ale do rzeczy. Linie poziome. Czym są linie poziome? To są pasy wyznaczające ruch bądź dające określić jakieś czynności kierowcy. Wyróżniamy no to na przykład przejście dla pieszych, tutaj mamy przejazd rowerowy, prawda? Linia zatrzymania i tutaj tak, i są linie przerywane, są linie ciągłe, podwójne ciągłe, ciągła z możliwością tam najazdu, czy jak to się nazywa. I tutaj właśnie niektóre osoby stosują tą cienką, niektóre grubą samą. I właściwie o co w tym chodzi? Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką jest, to zalecam się kurwa dostosować do tego, co jest na Google Mapsach, bo to, co jest w rzeczywistości, nie zastąpi jednak tego, co jest w symulatorze i jak coś ma chujowo wyglądać, to będzie chujowo wyglądało. A druga sprawa, no ja zauważyłem, nie oznacza, że tak jest, bo nie znam się na przepisach prawa aż tak, bynajmniej mam to w dupie. Linia ta cienka, P2A dokładniej, ona jest pasy ruchu graniczące ze sobą, czyli tak jak tutaj są dwa pasy na wprost, są w jednym kierunku. W jednym kierunku, co to znaczy? Czyli na przykład prosto, prosto, albo lewo, lewo, albo prosto, lewo, prosto, lewo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast gruba linia jest to linia, która po prostu oddziela kierunki z danych pasów. I to może być na przykład, co zresztą pokażę, tutaj jesteśmy na, to jest moja mapa prywatna, projekt B. Tutaj pokażę na tym przykładzie bodajże. Nie. Gdzie to było, kurde?
Tutaj na przykład, o, tutaj jest dobrze pokazane. Nie zawsze się używa grubej, kiedy kierunki są wspólne. Czyli dajmy na to, tutaj nie ma w ogóle grubej, jest samo P2A, ponieważ tutaj w prawo i tutaj też można w prawo. Tu prosto, prosto i tutaj w lewo i też w lewo, nie? Taka zależność. Jeszcze oprócz tego, na przykład pasy, jak się ciągnie P2, to nagle z dupy nie wyskakuje P1E, tylko to jest chyba P1D. Tak, zgadza się, to jest P1D. No a to idzie zauważyć na Street View. Bez jakiegoś tam większego znaczenia. Odnośnie tych przerywanych polecam, żeby ogólnie stosować taki schemat takiego kładzenia, nie? Czyli po prostu, żeby, dajmy przykład, tutaj postawię, tak? Żeby tak się nie kończyło, no bo to ciulowo wygląda, nie? I tak samo potem niektórzy robią takie przejście, że widać w ogóle granice tutaj, to w ogóle tak chujowo wygląda, że tego nawet się podziwiać nie da, a osoby, kurwa, które tak robią, powinny się natychmiast udać, kurwa, na leczenie psychiatryczne, moim zdaniem. Oczywiście nie obrażając, bo to wszystko jest sarkastycznie, jak wszystko w moim życiu i w ogóle na moim peju i wszystko. Ale mniejsza. Tutaj też jest pokazana cienka linia, wspólne. No w sumie tutaj czasem nie powinna być. Powinna być. No to poprawię na tym. Bo chociaż w sumie nie, tam było tak. No bo zobaczmy. Przełączę OBS-a. Mówię, to co jest w rzeczywistości, to jest rzeczywistość. Nikt naprawdę nie wie, co drogowcy mieli na myśli. Tworząc, kurwa, takie bóle mule. No tutaj na przykład jest P2A i tu się ciągnie cyk. Także no widać, że nie wiem, że to był Carset czy coś. Mniejsza. To chyba będzie wszystko, bo nie wiem w sumie co jeszcze pokazać. Jakby ktoś miał jakieś pytania, to nie wiem. Niech zapoda. Jeśli chodzi o te linie poziome, to myślę, czy by ich nie wydać w ogóle całej paczki moich obiektów, bynajmniej moich, nie tylko moich, może komuś się tam przydadzą do jakiejś mapy fikcyjnej oczywiście, nie realnej, ale tu Januszerkę zrobiłem. Mniejsza. No nie, to nie ja robiłem. To Patryk. To Banan. Chuj. Po prostu chodzi mi o to, żeby... No jakoś tam ulepszyłem tę linię poziomem, mogę zresztą pokazać.
O co mi przede wszystkim chodzi? One w domyśle były takie, mniej więcej, o tutaj ten, że po prostu były, na przykład tu jest P1A, no to ona była w ogóle bez przezroczystości. Tam były pojedyncze błędy. Ja tak naprawdę to drobiazgowo naprawiłem. No ale no, powiedzmy, że może komuś się to przyda, może nie wiem, podetrzecie się tym materiałem, bo na chuj to komu takie rzeczy. No co? Tak jak mówiłem, w razie pytań to zapraszam do sekcji komentarzy. No to nara.